Jesteś producentem rolnym, dla którego stworzenie marki osobistej jest jednym z celów na przyszły rok? Wiesz, że większość rzeczy z tym związanych odbywa się w mediach społecznościowych, ale nie wiesz, jak je prowadzić, aby osiągnąć sukces? Spokojnie, zrobię to za Ciebie. Cześć! Jestem Daria i jestem magistrem ogrodnictwa, a już niebawem magistrem marketingu internetowego. Postanowiłam połączyć te dwie pasje i pomóc producentom rolnym oraz firmom rolniczym rozwijać się w mediach społecznościowych. Wiem, jak ciężka i czasochłonna jest praca w sektorze rolniczym, bo z takiej rodziny pochodzę. Także wiem, że znalezienie czasu, aby zadbać o swoje media społecznościowe, nie jest Twoim priorytetem. Chcesz zaistnieć w internecie? Być profesjonalnym w tym, co robisz? Skontaktuj się ze mną. Zdecyduj się na to do końca roku i otrzymaj ode mnie świąteczny prezent w postaci 20% rabatu na moje usługi. Daj sobie szansę na sukces w internecie.